Powiem wam opowieść o dziadku swoim. Patrzę, przyjeżdżam do niego, chcę z nim pogadać. W weekend mam wolny czas. On w warsztacie w sobotę i na działce też rzeźbi, na szlifierce w niedzielę. Mówię, co robisz, nie? On mówi, mój dziadziuś, że kosiarkę sobie chce zrobić, swoją kosiarkę. Ze swoją regulacją pod jego potrzeby i żeby była cicha. Tak się zastanawiam, nie? Kurde, przecież on może kupić, ja mu mogę kupić tą kosiarkę 400 metrów obok robi. To nie o to chodzi. Chodzi o to, że gość ma 86 lat i musi coś robić, żeby mieć fun. Cokolwiek. Ale jeżeli ma fun, to o to w tym wszystkim chodzi, żeby mieć fun, jakakolwiek nie jest twoja zajawka i nikt nic lepszego nie wymyśli. To fun, to zajawka, to pasja daje ostateczną satysfakcję z życia.